Bajarz Jajarz. Komu Bozia poskąpiła i rozumu dała pół, kogo niania upuściła w niemowlęctwie główką w dół, kto się uczyć nie chciał w szkole i pan mówił, ty matole, komu aż trzeszczała pupka, bo tak wszyscy lali głupka, niech się wstydem nie rumieni, łzami doli swej nie zrasza, do tłuczenia niech kamieni ochotniczo się nie zgłasza. Może bowiem żyć jak książę i kwitnąć jak kwiatek z układania durnych książek dla nieszczęsnych małych dziatek. O muchomorku, bandziorku, o karaluszku, świntuszku, o kotce, kompletnej idiotce, o krokodylku, imbecylku, o bażancie, malwersancie, o wilku, debilku, o kosie, co dłubał w nosie, o mrówkojadzie, co lubił w przysiadzie, o szopie praczu, rozpruwaczu, o tasiemcu w jednym Niemcu, o pasożycie w jednym Izraelicie, o owsiku w jakimś Chińczyku, o myszce w kiszce, o gliździe, o śmierdzielu gwałcicielu, o lilice, lesbijce, o lisku, syfilisku, o gorylu, pedrylu, o niedźwiadku, pierdziadku, o mewce, kurewce, o matołku na wysokim stołku, o krecie w komitecie, o tajniaczku, bydlaczku i o mędzie w urzędzie. A ja też zapalę fajkę i gdzieś koło wtorku machnę lewą nogą bajkę o autorku, upiorku.